Kontynuacja bloga. Przenieśliśmy się właśnie w Walencji nadal. Jedziemy do centrum handlowego Gran Turia za zakupem Adidasów. A tutaj jesteśmy już trochę w innej części dzielnicy, Turia. Lokalsów pełno. Siedzi w kafechach i pije bardzo tanio. Kawusia, soczusia i piwko. I zajadają się bułkami. Zresztą bardzo smacznymi. Zostało nam jeszcze według mapy siedemset metrów. Zobaczymy, gdzie nas zawiedzie. O, tutaj jakiś urząd. Jakiś chirurgia. Widzę pielęgniarki, jakiś lekarzy. Ponury dom. Oby tam nie trafić. Jak najrzadziej. Jest ogromny, wygląda jak zasieki. Z żelaza jakiś ponury dom gmaszysko. Typu nie uciekniesz tam. <laughs> Tu trafiłeś. Liście opadły z drzew. Ale nie jest zimno. Jest coraz cieplej, bo zbliżamy się do dwunastej. Co tam jeszcze? No i te drzewa mandarynkowe to szok dla, dla mnie i dla Lery, bo my chcieliśmy je zrywać i zjadać. Myśleliśmy, że oni po prostu mają ich tak dużo, że nie chcą już więcej jeść. A one okazały się trochę dzikie i kwaśne, ale pewnie jadalne. Więc zostawimy to na czas, aż tu się przeprowadzimy. Będziemy wtedy po nocy zrywać na soki, mieć, pić witaminę C. O, i znowu drzewo mandarynkowe przed nami. I dalej idziemy prosto. Tam skręcamy w lewo, tak.
Lewo?
Chyba. Tam dalej, dalej. To będzie ostatni nasz zakręt. Także tak wygląda Walencja i to nie ta część popularna, tylko jakby osiedla mieszkaniowe, bo bardziej na zachód od centrum. Te drzewa, proszę bardzo. Ile owoców. I nikt tego nie zrywa. Proszę zobaczyć.
No.
Ja jestem w szoku, nie? Mandarynki.
Лимоны.
A tu jeszcze...
O nie,
Nie, to też. Proszę bardzo. Nie wiem, czy to widać dobrze?
Widać, tak? Fu. Mandarynki za mandarynkami. I nikt nie zrywa. Na tamtej stronie będzie widać bardzo dobrze. Pełno tego. Po prostu w, w każdej części miasta już byliśmy i jest tego dużo. Lea, pomachaj. Jesteś główną aktorką tego bloga. Mm. Także blog zaczynamy od Walencji. W dwa tysiące dwudziestym trzecim wypuszczę każdy wyjazd. Idziemy jeszcze prosto.
Блок такий серіо.